Kojarzycie firmę D J I? To ta, która robi takie kamery i mnóstwo innych kamer zresztą. Robi takie gimbale, roniny, które są przepotężne, robią też drony, które właśnie lata nad nami. A teraz otworzyli nowy rozdział, ponieważ teraz zaczęli robić odkurzacze. I to nie byle jakie odkurzacze, bo jest to najpiękniejszy odkurzacz w ogóle na rynku w historii, jaki kiedykolwiek powstał. To jest D J I Romo, dokładnie Romo P, bo jest ich kilka. Cena nie jest niska, bo startuje od tysiąca dziewięciuset euro. Na chwilę nagrywania tego wideo nie znamy jeszcze polskich widełek, no ale możemy się domyślić, ile to będzie u nas kosztowało. Nie wiemy jeszcze, jak to sprząta, bo dopiero zaczęliśmy testy, ale no wygląda tak, że nie interesuje mnie, jak on sprząta. Jest to po prostu cudo i bardzo chcę go mieć. Jeśli jednak poza warstwą estetyczną interesuje Was to, jak on się sprawdza, myślę, że sprawdza się świetnie, no bo nie tylko wygląda jak stary iMac, ale też jest napakowany technologią, która jest w dronach D J I między innymi, no to wejdźcie na nasz kanał YouTube, ponieważ niedługo pojawi się tam pełnoprawny test wykonany przez Arka, który jest ekspertem w dziedzinie odkurzaczy.